Hejka wszystkim!
Hej.
Dzisiaj znowu z moimi trzema laskami otwieramy mini brandsy i bardzo bym prosiła, żeby ten film się wybił i żeby było dużo lajków, bo za jedną kulę zapłaciliśmy
10 euro.
czyli 40 zł. Czyli razem mamy 160 zł zapłaciliśmy za wszystkie kule. Dobra. No to otwieramy pierwszą.
Okej, otwieramy.
Oczywiście mamy Easy Open. Trochę krzywe, ale
Nie, nie jest takie easy.
no nie da się przez ten Easy Open otwierać.
Bo na początku się tak urywa.
A mi udało się trochę przez ten Easy Open wcześniej.
No. No, a mi bardzo troszeczkę.
No mi też.
Dobra. I kolejny Easy Open. Proszę, aby ten Easy Open dało się otworzyć.
No.
Nie da się.
No.
Ten się da.
Nie.
U mnie się da.
Da się u mnie, no. U mnie się da jednak.
U mnie też jednak się da.
Ale to nie chce się ściągnąć, bo to jest elektryzowane.
U mnie się udało.
U mnie też.
I u mnie.
Taka biała kuleczka tutaj.
I otwieramy. Raz, dwa, trzy.
Wow.
Mamy kilka saszetek niespodzianek.
O, już jest 4 aż.
<gasps> Co ja? Ja mam czapkę kucharską, ej!
Ej, ja też chyba mam.
Aha, bo to jest taka lampa, bo tutaj będą...
Ale nie wiem, gdzie... Ale nie mam.
Jak nie ma? A to Laura może ma tak, bo w niektórych są takie płyny i te płyny trzeba taką specjalną lampą przygrzać, żeby one wyschły.
Jak to?
To widocznie ty tak nie masz z tą lampą, Laura.
No.
Ja i Ola mamy tak.
Laura ma chyba inne.
Dobra.
No.
Dobra, otwieram pierwszą saszetkę.
No to otwieram tą. Ja też.
Raz, dwa, trzy. O, i mam...
Ja mam książkę kucharską.
Ej, w tym coś jest. Zobaczcie.
Książkę kucharską.
Ej, w tym coś jest.
Nie, no ja otwieram inne.
To się da otworzyć?
Nie, ja powinnam mieć. Ja powinnam mieć.
Ej, no. Ta ci najwyżej pożyczę. Ej, brzoskwinki mam.
Poczekaj, może gdzieś moja spadła?
O, widzisz, mam tutaj ten kremik.
Dobra. Zobaczmy, czy ten krem pachnie. Aha, zataśmowane. <laughs> Czego mogłam się spodziewać? Albo nie, na razie nie otwieram w sumie. I ogólnie to jest jeszcze wersja, chciałam przypomnieć, Master Chef. Dlatego no, tu masz jeszcze, no nie masz tej lampy.
To jest moja książka kucharska.
Pokaż. Ej, ale fajna.
Ja też dostałam książkę.
Nie, to nie jest książka kucharska, to jest ta...
Co to jest?
Ja dostałam
Instrukcja?
Ty masz tort!
torta.
Laura ma tort! To...
A ja co mam?
Chyba wszyscy...
Jezu!
Nie, ja mam ten makaron.
My obydwie chcieliśmy. Ja będę miała to. Będę miała to. Bo są brzoskwinki. Czekaj.
Ja mam makaron.
No, ja będę miała. A to jest najrzadsze. To jest najrzadsze.
Czyli co?
Dobra.
Aha, to tego ja nikt nie ma najrzadszego.
Ej, ale szkoda, że one nie są ponumerowane, bo wy obydwie otworzyliście tam, gdzie jest ulotka, a ja otworzyłam co innego. No dobra, moja lampa.
O, mam tutaj to i to.
Talerzyk. Mam jakieś...
Serio?
Nóż! Mini nóż! Ej.
Ja mam mini... Nie, ja mam szpachelkę. A tutaj co jest?
Ale to jest cute.
Patrz!
To jest ciasto.
Dobra.
Jezu! Ale to jest cute. Ej, ja tu mam mini ziarenka.
Patrzcie. Jeszcze coś.
A, już nie.
I ostatni.
Ej, zobacz, ja tu mam mini ziarenka.
Fajnie.
Ale cute.
Dostałem tutaj ten
Taki krem jakiś. Ten krem.
Dobra, złożymy to sobie.
krem jakiś. O, nie wiem, Micha.
Serio? Ja otworzyłam wszystkie.
I
Mamy taką tackę, na to mamy talerzyk i nóż, żeby pokroić.
makaron. I teraz to jest to.
O, tutaj też mam ciasto.
Wszyscy robią to samo? Nie, wszyscy robią w tym samym czasie?
Mam Lenka ma ten
Makaron.
makaron.
W ogóle to rosołek.
Mini widelec. Ej, mini widelec mam.
Otworzy mi to ktoś.
Mogę zaraz ja.
Albo i nie trzeba.
Poczekaj jeszcze.
Ej, nie widziałam nigdy w życiu coś tak cute.
Albo i raczej, że tak. Albo raczej, że tak.
Zobaczcie.
Ja to mam.
Ej,
Ej, ja też to mam gdzieś, no.
to jest do nakładania tych owocków i tych rzeczy różnych.
Ale gdzie jest moja ta książka, bo ja jej...
Tu.
Tą ostatnią muszę jeszcze.
I uwaga, to Jezu, ale Laura szczęściara. Trafiła to, co każdy z nas chciał.
Ja sama nawet nie wiedziałam, że takie tutaj są.
A, czyli zobaczcie. Tutaj jak otworzycie, to od razu macie co, bo zobaczcie, ja tutaj też mam takie, a Laura ma
Otworzysz? Dziękuję.
ten torcik. Dlatego od razu jak będziecie mieli tą książkę, to od razu wiadomo, co będziecie mieli.
Wszyscy...
Mhm.
Co to jest? To jest podkładka, ej!
No ja też mam już.
Na ten talerz, ale fajnie.
Ja mam podkładkę pod miskę.
I instrukcja obsługi. No to co? Bierzemy się chyba za robotę, co nie?
No.
Okej.
Dobra, zobaczę sobie gdzie jest moja instrukcja?
Nie wiem. Moja jest tutaj.
Poczekaj.
O, <laughs> dobra. No to sprawdzamy, jak go zrobić.
No, ja też się zastanawiam.
Gdzie tutaj jest ta moja podkładka?
Okej. Gdzie jest moja instrukcja? Okej, tutaj.
Mhm.
Powinnam mieć... Aha, no dobra.
Mhm.
Ej, ja w ogóle myślałam, że to jest mini nóż, a to jest te do ciasta podnoszenia.
No ja też.
Okej, ja mam to już zrobione.
No dobra. To ja otwieram ciasto. Albo w sumie umówmy się tak, żeby ten film nie był też mega długi, bo już mamy 7 minut. To umówmy się tak, że jak zrobimy, to wam pokażemy.
Nie możesz zrobić...
Ej, to jest takie... Nie wiem, jak to opisać. Hej, już skończyliśmy jeszcze teraz. To się musi lampą grzać, ale to 20 minut, dlatego stwierdziliśmy, że wam to pokażemy. Pierwsze. Takie brzoskwinkowe ciasto.
Drugie.
Taki makaron.
No, tak jakby zupka chińska.
O.
Trzecie.
Taki torcik z truskawkami.
No.
I teraz szybko otwieram jeszcze jedną kulę moją.
Mhm.
A nie wiem.
No to zaraz.
No właśnie.
Dobra, kolejny easy open. Chcę trafić to, co Laura, czyli ten torcik truskawkowy.
Bo Laura miała szczęście.
No.
Ona nie musiała tą lampą.
Albo te najrzadsze bym chciała.
No. Albo. Ej, ja bym chciała kiedyś mieć taką kolekcję z tego.
Są wyrosmanie.
No wiem.
A no właśnie, te mini brancy są w Rossmannie, tylko że w Polsce ich nie ma w Rossmannie, bo byłam bardzo dużo razy w Rossmannie i ich tam nie było. Są tylko w Niemczech, są tylko w Niemczech.
Tylko że tutaj w Niemiec. Mhm. U nas w Niemczech.
To jak chcecie takie...
Dobra, tego Easy Open się nie dało otworzyć akurat tak ładnie. I ogólnie tych kul macie kilka serii. Macie jeszcze takie już gotowe, ale my wzięliśmy te, co się samemu robi.
Mhm.
Bo po prostu są fajniejsze.
Ona mi powiedziała, że te małe to są już te gotowe.
No i one są też mniejsze ogólnie. I no i co z tego, że są tańsze? Lepiej zapłacić te 2 euro więcej i mieć fajniejsze niż... No.
Właśnie, bo jak zapłacicie...
Znowu ta przeklęta lampa!
Jaki masz?
Czyli na pewno nie będzie tego torcika.
No.
Dobra, chyba tę saszetkę otworzę na końcu, bo nie chcę wiedzieć, co mam. Mam tylko nadzieję, że nie powtórka. I jak będę miała Nie, to nie jest powtórka.
Czy ty to masz?
Mam taki kremik i...
Okej. Takie coś.
Czy? I taka czekoladka pokruszona. Czy ja trafię to, co chciałam? Proszę, oby tak.
Może.
Co to jest?
Nie, widocznie nie.
Takie ciasto i jakiś listek.
Mi się wydaje jakoś mi się wydaje, że
Mango.
Chyba to będzie
coś z makaronem.
I szczypce.
mango. Okej, co ty masz?
Aha, jeszcze tu mamy jedno. To będzie...
Ja chyba wiem, co ty masz! Ja wiem, co ty masz!
Ej, to będą chyba te dwa deserki.
No.
Mamy takie jedno.
Ja wiem chyba co.
Ej, ale nie, jest tylko jedno, czyli będzie chyba tylko jeden deserek. I znowu to.
O.
Jezus, uważaj, żeby nie pochlapać tym. Dobra, gdzie jest ta ostatnia moja...
No tam.
O, uwaga, chwila prawdy. Bardzo jestem już ciekawa. To nie jest to, co myślałam.
I co to?
Mamy kolejną taką podstawkę. Jezu, Laura, weź się uspokój.
Druga strona.
Wiem, tylko myślę, co to będzie. A ja tego nie chciałam.
Ja, ty chyba to będziesz miała.
No, to jest to. To jest... Ej, nie, no w sumie spoko jest. Fajne nawet, no, może być. Dobra. Mamy coś takiego. Mega się cieszę. Robimy, pokazujemy.
Brawo.
Prawdopodobnie za pół godziny. Tak to wygląda.
Dobra, idę już na dół z tymi reklamówkami. Ola.
Nara.